Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć w Roblox Rivals darmowy itemek Jump Pada. Także no, zanim przejdziemy do filmiku, zos- zostawcie subika i łapkę w górę. I o, i także od jutra będą się pojawiały filmiki, ponieważ powróciłem na YouTube'a. Muszę serwer prywatny. No. Teraz. Dobra, to się moje pojawiałem. I dołączymy na serwer prywatny. Znaczy, no. Wy, żeby to zdobyć, to musicie być na serwerze publicznym, ale ja mam to już zdobyte, więc będę wam pokazywał po prostu, gdzie są te rzeczy. Także no, zostawcie łapkę w górę i subika, a my już przechodzimy do odcinka. Dobra. Pierwszy punkcik z dziewięciu jest tutaj. Tutaj na tym, tym, tym tutaj. Musicie go tam po prostu w niego wejść i będziecie go mieli. Następny punkcik jest tutaj. I jeszcze jeden na respawnie będzie, który jest dokładnie w tym miejscu. I to były wszystkie trzy, które są na respawnie. Teraz przechodzimy na, wiecie, na mapkę. A czemu to tak działa? What? Dobra, mm, dobra, więc tak. No jedno tak i jedno na, na moście jest. Ej, czemu to jest jakiś ranked? Nie, nie chcę rankeda grać. Jezus Maria. Coś tu się zep- zepsuło, tak szczerze. Nie wiem. Ale dobra, spróbujmy jeszcze raz. O, tu jest zwykłe jeden na jeden. Dobra. Teraz wam po, po, pokażę. Dobra. Musimy najpierw wejść na mapę most. Wziąć rzeczy do podbijania się w górę. I przy okazji ta podkładka do skoku. Pokażę wam, jak działa. Pum, że możecie się od niej tak odbijać, nie? To jest mega, mega fajne, ale dość mało użyć. Dobra. Pierwszy punkcik jest na którejś z tych filarach. Prawdopodobnie na tym filarze, tam tutaj. Tam trzeba wejść po prostu na górę, no wiecie. Ja wam pokażę teraz. Tak łatwiej.
Po prostu włazicie z cyzą tutaj i tutaj wchodzicie kawałek w górę i tam macie, wiecie, ten punkcik, nie? Jak w tamtym miejscu go nie będzie, to spróbujcie na, na innych filarach, wiecie. I z tej mapy to byłoby na tyle. O, ogólnie jeden z nich jest na jednym filarze. Więc no, to, to była je, jedna mapa. Teraz na... Ej, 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 ej. Dobra, teraz wchodzimy na drugą mapkę. Most. Teraz na skrzyżowanie dróg. Też klasycznie bierzemy jakieś te itemki do podbijania się. No i tak, szukamy jednego miejsca, na które się po prostu, no wiecie, wchodzi, się spada, no i tak wiecie. To będzie dokładnie w tamtym miejscu. Tak, tutaj. I tutaj, jak sobie tutaj na górę wejdziecie, nie? To tutaj jak zeskoczycie, to będziecie mieli no automatycznie ten itemek, nie? Tylko, tylko tam musicie po prostu zeskoczyć. Ja wychodzę z mapki, żeby wam pokazać kolejne. Więc no, wchodzimy klasycznie na łana. Przy, przypominam, że na serweru, że na serwerach publicznych tylko to, to będziecie mogli zrobić. Na prywatnych się nie da, ale ja to po, pokazuję, wiecie. Nie, nie zbieram tego, bo to mam, więc to pokazuję na, wiecie, na publicznym. I to jest chyba najcięższa mapa. Tak, to jest naj, najcięższe. Dlatego, że musicie polecieć dosłownie tam, tam, tam daleko. To ja to tak na szybko zrobię. O! I tutaj to, to będziecie mieli albo tutaj na lewo, albo tu, tutaj na prawo. Dokładnie tego nie pamiętam, ale po prostu no albo tam, albo tam. Dokładnie tego nie, nie pamiętam, ale no wiecie, sprawdźcie. Dobra, następna mapka. Skrzyżowanie dróg doki było. Teraz jeszcze trzy mapki. Stacja. Teraz na stację.
Bierzemy klasycznie rzeczy do podbijania się. No i tu, i tutaj właśnie mam zagwozdkę, bo nie pamiętam dokładnie, w którym to było miejscu. To było na którymś z, z rogów. To na pewno, ale na którym, to ja już nie wiem. Więc po prostu sprawdźcie tutaj rogi, ale jak miałbym zakładać, to myślę, że byłoby to tutaj. Sprawdźcie tutaj po prostu, nie? Tu, tak, to jest tutaj, więc sp- sprawdźcie tutaj i tu, tutaj to będziecie mieli, nie? Następna mapa to będzie, uwaga, uwaga, bo nie, bo nie wiem, budowa. Ostatnie dwie mapki. I będziemy mieli itemka. Tutaj, jak pewnie się domyślacie, trzeba wejść na dźwig. Więc no, trzeba mieć scyzę, można też mieć R P G bądź granat. No i no i no wiecie. Włazisz na, na dźwig, tam jeszcze włazisz wyżej. Przechodzisz dalej, no wiecie. Wiecie jak chyba, nie? O, ja już wszedłem. I teraz tam biegniemy. Tam na koniec. I tutaj będzie przedostatni punkcik. Czyli po prostu w niego wchodzicie i dalej se możecie spaść. Albo, albo, albo kontynuować grę. Zależy, co będziecie chcieli. Ja na przykład wychodzę, żeby wam pokazać ostatniego punkcika. Ale stop. Przed tym musicie zostawić, to znaczy nie. Przed tym musicie, muszę się upewnić, że już zostawiliście lajka i subika. Mać, a jak tego jeszcze nie zrobiliście, to macie trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Dobra, chyba zostawiliście, ale nie wiem. Dobra, i ostatnia mapka to będzie, domyśl, no, no uwaga, uwaga, Onyx. Klasycznie rzeczy do wybijania się. Ja sobie poużywam tej podkładki trochę, bo mam ją po to, żeby ją używać, nie? I ostatni punkcik jest na tym oto kurczaczku.
Czyli po prostu no, włazicie na niego styzą, a jak nie macie styzy, to R P G-iem, a jak nie macie R P G to granatem, nie? I wtedy będziecie mieli już wszystkie te punkciki odblokowane. I no, te coś to jump pada można sobie stawiać gdzie tylko się chce. Patrzcie, mam jump pada. Mogę go postawić na ziemi, oczywiście. Mogę go postawić na ścianie. I też mogę go postawić na suficie. Także chodźmy, chodźmy, chodźmy. Dobra, tu jest drabinka. No i no. Mogę go postawić też na suficie, tylko że nie wiem po co, bo nie, bo nie da się nawet prawie do niego doskoczyć, więc to jest trochę no bezsensowne, żeby stawiać na suficie. No i no. To by było na tyle z tego odcinka. Jutro będzie też nowy odcinek z Rivalsów. Także no, wybijajcie jutro, nie? A ja się już z wami żegnam. Cześć.